I tak cofają koledzy na prawe lustereczko tam, ale
Za słabo łamiesz chyba, za słabo go łamiesz. Do przodu i musisz bardziej złamać.
powiem wam, że trochę
Dobra, i teraz ostro łam, ostro łam, będzie dobrze.
ta droga po łuczku, także ciężko. Łuczek na prawą stronę, my cofamy na lewą. Także dzieje się, dzieje się. Tam już kolega się plandeć.
Majster, kurwa, te prawo jazdy to ja ci zabiorę. Zaraz ja tam pójdę i lepiej cofnę, co nie mam prawo jazdy.
Za kaczki czy jak?
Zostaw, nie stresuj chłopaka, bo jak będziesz go tu kurwa komentował, to się będzie denerwował.
No nie mów tak.
Otóż to.
Teraz dociągaj, doginaj, doginaj. Prostuj już, prostuj, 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 bo za ostro idziesz. Wyciągnij sedeko do przodu.
Powiem wam, deszcz pada.
To służy CB, panie operator.
W lustra leje, to czasami nie widać.
Co tam?